Masz H A C C P, masz I S O dwadzieścia dwa tysiące. Pamiętaj o tym, że nie są to standardy, które są akceptowane przez G F S I. Dlaczego? Dlatego, że nie spełniają wszystkich wymagań G F S I. Na przykład I S O dwadzieścia dwa tysiące jest pozbawiony, e, wymagań odnośnie dobrych praktyk produkcyjnych, tych tak zwanych prerequisites programs, i dopiero w rozszerzeniu o właściwą specyfikację techniczną, e, poszerzony do F S S C dwadzieścia dwa tysiące, jak widziałeś przed chwilą, jest akceptowany i zatwierdzony, powiedzmy, przez G F S I. A zatem jeżeli klient wymaga od Ciebie standardu akceptowanego przez G F S I, a Ty pokazujesz mu I S O dwadzieścia dwa tysiące czy H A C C P zatwierdzony przez Inspekcję Weterynaryjną, nie jest to coś, czego oczekuje od Ciebie klient. No i w tym momencie masz problem, albo bym powiedział nawet wyzwanie. Jeżeli masz to wyzwanie, zapraszam Ciebie do konsultacji.